W dzisiejszym odcinku przed wami cztery mityczne rogi mapy challenge. Wszystko polega na tym, że ja, Zakrzak, Kamstar oraz Rychlik będziemy musieli zdobyć mityczną broń ze swojej lokacji. Po ich zdobyciu musimy połączyć się w jeden mityczny zespół oraz wygrać grę. Czy nam się uda? Oglądajcie film do samego końca. I oczywiście pamiętajcie o moim kodzie Rafa to ja w sklepie. A teraz przejdźmy do partnera tego odcinka, czyli do firmy Asus, która wysłała mi swój dwudziestosiedmiocalowy monitor R O G Strix O L E D. Ja przetestuję ten monitor właśnie podczas challenge'u cztery rogi mapy. Wstępnie powiem wam, że ten monitor ma wyświetlacz Q D O L E D, który pięknie ukazuje kolorystykę oraz ma bardzo wysokie odświeżanie obrazu. Jest to dokładnie trzysta sześćdziesiąt herców. Do specyfikacji tego monitora wrócimy nieco później, a teraz przetestujmy, jak sprawuje on się w Fortnite. A więc widzowie, jak możecie zobaczyć, ja już jestem w Battlebusie, wyskakuję. Jeśli chodzi o moją lokację, jest ona dokładnie w tym miejscu, ponieważ dokładnie w tym miejscu mamy mitycznego bossa, z którego uzyskam mityczny przedmiot. I słuchajcie, tak jak powiedziałem wam na samym wstępie, w dzisiejszym odcinku testuję monitor od firmy Asus i od razu co tutaj rzuca się w oczy, to są to oczywiście mega żywe kolory oraz niesamowita płynność, no bo jak wiecie, tutaj mamy naprawdę bardzo dużą częstotliwość odświeżania. I ja na razie tego bossa zostawiam, dlatego że muszę zlecieć sobie na jakąś większą lokację, pozbierać sobie dużo amunicji. To jest mega ważne dla mnie teraz, żeby to ammo zdobyć. Nie wiem, gdzie tutaj są skrzynki, szczerze wam powiem, że jestem tutaj pierwszy raz. Dobrze by było znaleźć jakieś ulepszone y, boksy z amunicją i tak dalej, i tak dalej. Ale czy coś takiego tutaj nam się uda? No to tak szczerze, to ja dopiero znalazłem pierwszą skrzynię i jeszcze mam pompę. Dobrze by było mieć cichy pistolet, bo z tego co wiem, ten bot, w sensie ten mityczny boss, wyrzuca nam ammo do pistola, więc chyba to jest dobra podpowiedź, co powinniśmy właśnie nosić na tej lokacji. I nie wiem, czy ten boss też nie znika po pewnym czasie, ale zobaczcie, mam amunicję, mam tutaj skrzyneczki, mam leczenie. No wygląda to naprawdę na razie dobrze, ale wydaje mi się, że jakieś trzysta amunicji to jest chyba mus, żeby go wyeliminować, więc zabieram tutaj kolejną amunicję. Jestem ciekaw, co u chłopaków. No naprawdę jestem ciekaw, jak im to wszystko to pójdzie.
Dzień dobry wszystkim, ja właśnie wyskoczyłem z busa i w dzisiejszym filmie moim rogiem mapy, czyli oczywiście mitykiem, będzie pociąg, który widzicie przede mną. No wydaje mi się, że lecę jak totalny szef, widzowie, więc jest, no jest idealnie. Byle żeby ktoś mi tu nie poleciał, a jak ktoś poleci, no to po prostu wyjaśniam go w trymiga. Dobra, na starcie zhakujmy sobie skrzynię, żeby to już leciało, a następnie bierzemy te mini boksy, które dają bronię, więc do kiedy nie mam mityka, no to mogę ich, widzowie, używać. Czy one mi się w ogóle przydadzą? Chyba nie, bo nikogo tu nie widzę, no ale lepiej być ostrożnym i, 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 i no i mieć te bronie w razie czego. Jak widzicie na dole, skrzynia za chwilę się otworzy. Ona się otwiera ile? Minutę? czterdzieści pięć sekund? To chyba nie jest minuta, a może minuta? Nie wiem, widzowie, mniejsza z tym, za chwilę będzie pierwszy mityk, więc ja tak naprawdę wywalę już tą broń. Wywalę również tą niebieską broń i proszę państwa, w tym momencie zdobywamy pierwszego mityka. Jest idealnie, bierzemy leczenie. No proszę państwa, no wygląda to wyśmienicie, mówiąc szczerze, ja od razu stąd wyskakuję, hasta la vista baby. No i chyba mogę komuś iść pomóc.
Może na przykład Rychlikowi, który jest, jak widzicie, na Dojo Demona, czyli na miejscówce, na której ma naprawdę duży przypał.
Dobra widzowie, ja lecę sobie dokładnie tutaj, w to miejsce, czyli prawy dolny róg mapy. Zbierzemy sobie jak najwięcej rzeczy, jak najwięcej broni, materiałów i będziemy walczyć o wyspę, czyli bossa, który pojawi się dopiero później. Chłopaki lecą na bossy, które już są, a my będziemy się na razie girować. No i po prostu mieć jak najlepsze rzeczy, żeby potem pocisnąć totalnie tą wyspę. No i oczywiście nie wpaść. Tam w ogóle ktoś leci, tam w ogóle ktoś leci, no to ja sobie chyba polecę tutaj, bo tutaj nikt totalnie leci, więc jest totalny chill. Więc po prostu girujmy się, bierzmy sobie jakieś autko, bierzmy sobie jakieś rzeczy, oczywiście full masa.
Ja już lecę na miejscówkę, także co, ja lecę i zaraz zobaczymy, ile będzie lotni. Okej, ja już dolatuję, widzę tutaj jedną lotnię na pewno i chyba niestety mam tutaj tylko jedną ekipę, więc ona się będzie w pełni skupiała na mnie, ponieważ nie ma tutaj nikogo innego, na kim mogłaby się skupić. Także ja od razu lecę po katanę, o ile w ogóle zdążę do niej dojść. Dobra, mam jakieś potki, mam maskę, o i mam pompę.
Ja lecę teraz na bossa, zdobywam tutaj mityczny przedmiot i z tego co wiem, to my tam wcale nie musimy podchodzić, nie? W sensie do niego, bo on y, rzuca do nas z daleka, więc będziemy mieli dużo więcej czasu tutaj, y, dużo więcej czasu w sumie na reakcję przed tymi tutaj latającymi y, maskami ognistymi, ale mimo wszystko podejdę sobie troszeczkę bli- Aha, on w sumie podchodzi do mnie. Ja... Ty, ja zapomniałem, że on też jest dosyć celny. Czy tam będzie jeszcze jakaś amunicja? No ja cały czas strzelam, cały czas strzelam. Mam nadzieję tylko, że on mi nie zniknie, bo on znika, no nie? Nie wiem, czy wy o tym wiecie, ale on faktycznie znika. Ej, tym razem się okazuje, że on daje totalnie, totalnie inną amunicję. czterdzieści dziewięć ammo, no nie wiem, nie wiem widzowie, ile to jeszcze potrwa, ale dopiero jestem w połowie. Ej, dopiero jestem w połowie tego bossa. Mam dziewiętnaście ammo, no ludzie. Także jak ja zdobędę tą pierwszą moją mityczną rzecz, tylko byleby on z, ode mnie tutaj nie odchodził teraz. Za mało amunicji sobie wziąłem. Ale jak ja to zdobędę, widzowie, to przejdziemy właśnie do, wow, do omówienia specyfikacji tego monitora. Ale tak jak mówię, no jeśli chodzi o płynność na nim, no jest to niesamowicie dobre. Ej, słuchajcie, bo ja mam problem. Boss mi uciekł, boss mi uciekł, nie wiem gdzie on jest. A nie, dobra, dobra, nie, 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 nie. Jednak się okazuje, że go wyeliminowałem. Nie wiem jak to się stało, bo on jeszcze miał leczenie. Mam tutaj usprawniony pistolet maszynowy nawał. Ej, ja nie wiedziałem, że tutaj taki mityk z tego leci. Także słuchajcie, jako że ja już zdobyłem swoje przedmioty, zabieram tutaj mityka.
Widzowie, zbierzmy macy, bo u Rychlika na pewno jest ostra bitka, ale chłopie, przecież z tym mitycznym karabinem, no to jest najlepszy karabin od bardzo dawna w Fortnite. Widzowie, ledwo klikniecie strzelanie, a ktoś już jest powalony. No to, to jest naprawdę potężny mityk. Jakieś auto by mi się przydało, ale akurat nie ma, no trochę lipa. czterysta metrów i będę u Rychlika. Widzowie, no muszę mu pomóc, tak, bo no chłopak sam pewnie nie da rady. Co z tego, że ma wygrane kilka tysięcy dolarów, na pewno sam nie da rady.
Dobra, lecimy mu na głowę. Pyk. I go.
sto. sto dwadzieścia. Leży. Jego kolega tu przychodzi na pomoc. Dostał. Muszę stąd wyjść, bo jest grubo. Biało, leży i został ostatni. Dobra, muszę przeładować. Przeładowane. Biało, leży. Cała ekipa leży, tylko żeby mnie bot nie wyeliminował. Dobra, cała miejscówka moja.
Ej, ile on robi killi? Patrzcie, Claudi, Mistex, nice. Widzowie, biegnę, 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 biegnę. Chociaż nie wiem, czy zdążę w ogóle pomóc, ale mam nadzieję, że coś tam pomogę.
Dobra, my bierzemy jeszcze ostatnie materiały i lecimy już pomóc naszym, także ja sobie biorę tutaj materiały, bierzemy sobie oczywiście furkę, no i w sumie zawijamy z tej lokacji, bo mega drop nam dopisał. Dobra, my już starczy, lecimy sobie do Micha dokładnie w to miejsce, także my już grzejemy i musimy być jak najszybciej, żeby najszybciej mu pomóc i żeby zgarnął sobie tego mityka, a my zaraz będziemy walczyć o wyspę, jak tylko ona się nam pojawi. Mamy jeszcze czterysta metrów, Zakrzak już tam jest, także ja też już dolatuję i czym szybciej musimy złapać tego mityka, bo Michu już ma mega mało H P.
I teraz tak pytanie, jak się tego bota eliminuje? Ona chyba teraz się uruchomi. Tak, ja ją muszę tutaj wyeliminować. Zaraz będę musiał wyeliminować tego ziomka z oczami. Dobra, ona wyeliminowana i teraz muszę chyba jak najszybciej strzelać w niego. Dobra, gość obity i chyba teraz ją bije. Tak, dokładnie tak. Widzę, że tutaj Zakrzak już przyszedł.
Temu trzeba walić w oczy, nie? Chyba teraz, jak się nie mylę. Ej, nie wiem, nie pokonałem jeszcze tego bossa ani razu, ale tak, w oczy.
No i gitara. Mamy mityka wziętego.
Dobra, widzowie, wsiadamy do fury i będzie... <laughs> Będziemy jechali, czekajcie, musimy to rozwalić, bo się zaklinowało auto, dobra. Aha, czy my mamy jak wyjechać? Czekaj, może tak? Dobra, naprawiłem. <laughs> Chłopie, co tu się dzieje w ogóle, X D.
Widzowie, jak widzicie, ja już zebrałem swój lód. Zaraz wrócimy i sprawdzimy, co u chłopaków. A teraz przejdźmy do monitora, który testuję. Zacznijmy od początku, czyli od matrycy Q D O L E D. Ta ekskluzywna matryca R O G zapewnia nam głębokie czernie i super ostry obraz w każdych warunkach oświetleniowych. Odświeżanie trzysta sześćdziesiąt herców, dzięki czemu nasz obraz jest super płynny. Technologia O L E D Anti-Flicker, czyli trzy zakresy częstotliwości odświeżania, co przekłada się na brak migotania przy wahaniach częstotliwości. Zapewnia nam to oczywiście maksymalne wrażenia z rozgrywki. Technologia Q D O L E D. Zastosowana folia grafenowa za panelem Q D O L E D wpływa pozytywnie na obniżanie temperatury roboczej. Następnie dzięki tej technologii mamy bardziej szczegółowy i czytelniejszy tekst i finalnie technologia ta wpływa na ekstremalnie niskie rozmycie ruchu. Zaawansowany, niestandardowy radiator, który zapewnia nam optymalne rozproszenie ciepła. Kolejną bardzo ważną rzeczą jest współczynnik proporcji ekranu. Monitor może wyświetlać obraz o przekątnej dwadzieścia cztery i pół cala w formacie cztery na trzy lub na pełnym ekranie w formacie cztery na cztery z głębokimi czarnymi ramkami O L E D wokół obrazu. Kolejną zaletą jest jednolita jasność. Ustawienie jednolitej jasności zmniejsza szczytową jasność, aby utrzymać stały poziom dla lepszych wrażeń podczas oglądania. Oprogramowanie Asus Display Widget Center umożliwia zmianę ustawień monitora i funkcji związanych z ekranem O L E D za pomocą intuicyjnego interfejsu, dzięki czemu nie musimy wchodzić do menu ekranowego, a możemy to zrobić właśnie poprzez oprogramowanie. Kolejnie ergonomiczna podstawa. Podstawa umożliwia regulowanie kąta nachylenia ekranu, obracania w poziomie, obracania o dziewięćdziesiąt stopni oraz możemy również zmieniać wysokość monitora. I jeśli chodzi o sam wygląd monitora, minimalistyczny i elegancki wygląd monitora podkreśla jego status sprzętu wysokiej klasy. W monitorze na górnej części możemy znaleźć gniazdo, na przykład na kamerę do streamowania. Podstawa jest niewielka, gdzie daje nam to dodatkową powierzchnię na klawiaturę oraz myszkę oraz co najważniejsze możemy znaleźć w podstawie wgłębienie na urządzenie mobilne. Widzowie, dla mnie ten monitor naprawdę prezentuje się świetnie. Ja teraz wracam do challenge'u i do dalszego testowania.
Widzowie, naszym celem teraz jest ta górka zaznaczona na żółto. To jest miejsce spotkania, punkt zborny, więc zbierzmy się tam i zacznijmy dojeżdżać.
Okej, u mnie sytuacja jest taka, że y, ja się kieruję do chłopaków, bo oni już są wszyscy razem. Tutaj mamy gości, którzy mnie zauważyli, okej. Aha, jeszcze wybiłem się, ty, jeszcze wybiłem się na jednego, ale dobra, mamy go, bardzo dobrze, także kasujemy go do końca, proszę bardzo, dzięki tutaj za wszystko. No mam nadzieję, że się nie wywrócę, że tak powiem. Ej, mocna jest ta broń, potężna jest ta broń, tak szczerze. Dobijmy sobie tego kolejnego, będziemy mieli naprawdę dużo amunicji i dużo wszystkiego.
Chyba tu są jakieś ziomki, no to oczywiście ich klepiemy. Dostał, dostał, dostał. Dobra, wysiadam na nich, siema byczku, siema, dostał, dostał, dostał. Leży, leży, leży prawie, leży jeden. Edytuję mu, walę bombę. Siema byczku, dobra, leży.
Kolejny dostał biało, będzie leżał, leży jeden.
Biało leży. Biało leży.
Ej, dobra, tu ziomki, tu ziomki jakieś kolejne. Dostał dwadzieścia pięć, dostał, dostał trzydzieści osiem jeszcze. Ej, dobra, oni dostają ładnie, dostał, dostał, dostał.
Widzowie, nie wiem, co się stało, ale Rychlik ma awka, więc ja go chronię tutaj. Popie, gdzieś ty jest, co się dzieje?
Dobra, widzę go. Skoczmy mu na głowę po prostu, okej. Kolejny gościu leży. No i co ciekawe, widzowie, jeśli chodzi o sam monitor, to co omawialiśmy właśnie przy specyfikacji, ja w każdym momencie mogę sobie albo podwyższyć, albo ob... O, żeż... Rafa, uciekaj, nie wiem skąd ci goście, ale prawie zginąłem. Dobra, wyj- wyjdźmy tu na górę jak najszybciej. Także widzowie, wracając do tematu, jeśli na przykład, nie wiem, monitor miałbym... Łożysz ty, monitor miałbym za nisko albo za wysoko. Byczku, leżysz? Leż, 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 leż. Dobra, jest gościu, kolejny. Jeśli monitor, nie wiem, miałbym za wysoko, coś bym tutaj chciał zmienić, to zawsze właśnie ten monitor tutaj pozwala mi na to, żeby go podwyższyć, przekręcić. W sumie ja się na chwilę zboksuję i odpalę sobie na full detale. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda na full detalach. No nawet te ściany do edytowania <laughs> to jest... Ej, potężnie to wygląda. Słuchajcie, potężnie. Zobaczmy na mapę. Mapa oczywiście jest taka sama jak i na full detalach, jak i na słabych. Także ja przenoszę się do chłopaków. No i jedyne, co nam zostało, to zdobyć właśnie wyspę.
Typy nam rozwalają furę, tak być nie może, kolego. Ja cię tam klepię, siemano.
Ej, dobra, jest ziomek, jest ziomek, jest ziomek.
Ja lecę tym. Kurna, ale się wymieniliśmy. Dobra, do nas leci. Czy on się przeteleportuje? To jest pytanie.
Ty jeszcze jakiś motor na plecy, trzydzieści sześć.
Pyk. Jestem za nim. On się nie spodziewa tego. sześćdziesiąt biało.
Nie.
I ktoś w ogóle w nas jedzie.
A, kolejni, trzydzieści sześć, biało ma. Ale obici, ale obici, ale obici. W sensie nie jakoś nie wiadomo jak leży, mamy to widzowie. Drugi będzie też chyba leżał.
Ej, jest ziomek, jest ziomek, jest ziomek, walę go, walę go. Ej, dostał, dostał sześćdziesiąt.
Jest typ widzowie na blisko, leży kolejny, X D, ale dymy. Dobra, ja dobijam tych typów, siemano panowie. Jeszcze tego dobijmy. Jest luks, jest naprawdę luks.
Tutaj się ktoś bije, więc ja tutaj po drodze może jeszcze do tych gości tutaj zawitam. Okej, jeden leży, tylko właśnie tutaj mam kolejnych. Ożeż ty. Dobra. No, widzowie, uciekam, uciekam, bo tutaj już ogarnięci goście u mnie.
Widzowie, szczajcie bazę, że tutaj przyjechali kolejni ludzie, nie? To jest szaleństwo, naprawdę.
Nabombimy tego chłopa cały czas, żeby on nie mógł nic zrobić. Cały czas go tutaj laseruje.
Biało. Leży.
Już jadę, już jadę, panowie.
Widzowie, co tu się dzieje? Przepraszam bardzo, chłopie.
Dobra, trzeba pomóc szybko Zakrzakowi. Lecę do niego.
Ja go klepię, biało, leży pięknie, powalony. Widzowie, ten karabin jest potężny, naprawdę.
Ej, dobra, jest ziomek, jest ziomek na mnie. I on mi edita robi. Dostał, dostał stówę. Leży prawie, leży prawie. I ja też prawie leżę.
Edytuję się na niego, wbijam w niego. Biało, leży.
Dobra, walę mu edita, siema byczku. Nie, na pompy amunicji. Dobra, leży.
Weźmy sobie kulki z tego typa. Chłopie, dawaj mi maskę teleportacji. Wybijam się do góry, elo. Jakie dymy.
Kolejni go... Wow, ty kolejni... Co tu się dzieje? Kolejni goście za nami.
Trzeba ich skolapsować. Ej, zginie. dwadzieścia biało, dobra, git. trzydzieści.
Dobra, wjeżdżamy w tych gości tutaj. Panowie, ożesz, ożesz, choinka.
Dobra, ja się wbijam tam moją kulką, widzowie, lecimy.
Ty, gdzie oni są? Pytanie? O, dzięki! Ej, co <laughs> jest? Patrzcie, gdzie ja trafiłem. Słuchajcie, ja już nie zmieniam tej grafiki, gramy na full detalach.
Jest tutaj, jest tutaj, dojeżdżam go. Jest, jest, jest. Wbijam mu do boksa. Siema, dostał, dostał, dostał. Leży, leży, leży.
Okej, jesteśmy tutaj, dobijamy gościa.
Dobra, jest kolejny typek. sto osiemdziesiąt dostał biało. Będzie mój, będzie mój. Dobra, leży. Marmolatka, leży, siema.
Biało, full biało. Leży.
Ty, nie wiem, czy ktoś tutaj jeszcze jest, czy też nie, ale chyba wygląda na to, że już nie.
Przelećmy znowu kulką. Wygląda na to, że jest czysto. Ej, jak my się po wszystkich przejeżdżamy. dwadzieścia jeden kili.
Biorę sobie apteczkę, widzowie, i lecimy od razu na wyspę. Wyspa już będzie się pojawiać, także musimy być naszykowani.
Chodźcie, chłopaki, do mnie tutaj się podleczyć, bo wyrzuciłem tutaj glutka. Dobra, wszystko naprawdę bardzo dobrze się układa. Mamy dosłownie wszystko oprócz tej wyspy, więc na tą wyspę musimy jak najszybciej przelecieć, ale wyspy jeszcze, co ciekawe, nie ma. I ja sobie zabiorę tego glutka na później. Tamci goście cały czas do nas strzelają. Musimy skminić sobie jakiś samochód, panowie.
Ej, stuwa leży, co to było?
Ej, dobra, widzowie, mamy dokładnie wyspę w tym miejscu, także lecimy ją jak najszybciej zdobyć.
Wyspa się pojawiła i jedyne, czego nam właśnie brakuje, to czegoś do strzelania dla Kamstara, bo jego rogiem jest właśnie ta wyspa. W sumie, czy to jest w rogu? No, no umówmy się, że jest, dobra? Umówmy się, że jest.
I to jest chyba ostatni mityk, jaki potrzebujemy w tym challenge'u, żeby on po prostu wyszedł. No i oczywiście powinniśmy wygrać tą gierę, ale z tym chyba nie będzie problemu, mamy dwadzieścia dwa kile już. A wyspa już się pojawiła, także ja się wybijam jak najszybciej tym wirkiem.
O, Zakrzak pode mnie podjechał.
Bardzo dziękuję.
Widzowie, Rafa wzięty i wyłazimy na wyspę.
Dobra, więc wlatujemy na wyspę i zakańczamy tutaj challenge, słuchajcie. Bo jeśli to będziemy mieli, każdy będzie miał mityczny przedmiot.
Dobra, boss już jest, także ja sobie na niego lecę i go ładujemy. Siema ziomek, dobra, ładuję cię do zera, tylko ty może mnie nie zabij tym czymś. Ziomek, proszę cię, proszę cię.
Tak to dostałem, ale dobra, jest luzik. Już każdy z nas tu jest, także chwila, moment i już gościa nie ma.
Na składach to jest moment, ty. Na składach to jest moment. Ty, jaki on ma fajny lód.
Ja wrzucam całe teraz E Q oczywiście, no i biorę sobie tutaj mityczną katanę i biorę mityczną maskę Shoguna. To w ogóle chyba szesnaście ładunków, hmm, a co mi się stanie, jak skończymy amunicję w tym? Ej, dobra, ja muszę to wytestować, to się jakoś odnowi, chyba to się nie odnowi.
Teraz pozostało nam tylko i wyłącznie jedno, czyli wygrać grę oraz znaleźć wszystkich naszych przeciwników. Jak możecie zobaczyć po ekwipunku chłopaków, mamy dwa medaliony. Jeśli chodzi o mnie, mam tutaj właśnie usprawniony pistolet maszynowy nawał. Mi się to cały czas myli, że to jest pompa albo jakiś, nie wiem, jakiś karabin, a to jest pistolet.
Czyli zostały nam, czekaj, dwie ekipy po czterech ludzi, czyli full składy, mityczny skład kontra jakieś tam dwa składy. No myślę, że wiadomo, kto to wygra.
Ej, dobra, w ogóle jestem niewidzialny też dzięki temu medalionowi, więc mega spoko. Zostało nam dokładnie dwie drużyny po cztery osoby, więc będzie to mega mocny meczyk.
Możemy zabrać sobie tutaj furę i podjechać kogoś. Dawajcie tutaj, panowie, do tej fury. No i podjeżdżamy ostatnie dwie ekipy.
Jak na razie nic nie słychać, nic nie widać, jednak widać, tam, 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 tam są panowie.
Dobra, jest gość po prawej, jest jakiś samochód. Ja wsiadam do środka, żeby się nie wywalić.
Kamstar, chowaj głowę, chłopie!
Żeby to go trafiło. Ej, dobra, dostał, dostał, stówę dostał. Ej, wysadzone. Ale no, oni już wysiedli. Dobra, szybki reload tego.
<laughs> Jak ktoś w tym siedział, to ma raczej już po grze.
Tutaj, minus piętnaście. Dobra, ja lecę im na głowę.
Dobra, jedziemy bokiem, jedziemy bokiem.
Dobra, duszki. Jeden duszek, drugi duszek. Nie wiem, czy to w ogóle zada damage, ale może.
Ej, dostał, dostanie, dostanie, dostał stówę, dostał stówę, loła ma. I wbijam się w niego kataną. Byczku, siema. Jest, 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 dostał, leży z katany, leży z katany.
Biało, sto pięćdziesiąt. Ale mam zero. Dobra, muszę tego gościa wyeliminować, on jest obity.
Do, dostanie, dostanie, dostanie? Nie dostał stówy znowu, co jest? Ej, dobra, jest lipa. Ja może po prostu stąd zawinę, no nie ma co, nie ma co, słuchajcie.
Tam patrzy jeden. Biało, leży. Lecę po jego lód szybko.
Widzowie, tego ziomka z góry to trzeba wyjaśnić ewidentnie. Box. No jest box, ale co z tego? Niestety nic.
Dobra, mam lód ziomka, muszę podleczyć mini i lecimy dalej.
Ej, jest, jest, jest. Nie dostał dalej stówy, no co jest?
Lecimy. Perła. Jeszcze wyżej jest gościu. Wchodzę na niego.
Ej, nie wiem skąd ten gościu bije.
Tu strzela, widzę go. Minus sto trzydzieści. Nie uciekniesz mi, ja go gonię. Leży.
Ej, ostatni team? Nie, to jeszcze nie ostatni team, jeszcze ktoś. Ja jeszcze sprawdzę tutaj, czy kogoś tutaj mamy.
Auto.
Zero ma, wybucha, szybko go gonię. Dostał minus pięćdziesiąt jeszcze chyba. Albo go, nie, zabiłem go od razu.
Ej, bo zostały nam tylko trzy osoby żywe. Czy tu w ogóle jeszcze ktoś jest? Ej, tu jeszcze ktoś powinien kampić. Nie wiem, czy w tym boksie gdzieś nie będzie kampił.
Nie no, tu nikogo nie ma, tam nikogo nie ma. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie są ostatni.
Apteczka dla Rafy raz, proszę bardzo.
O, bardzo dziękuję za apteczkę, przyda się, dziękuję, dziękuję. Zakrzak tutaj o mnie pomyślał, możecie zostawić łapkę w górę dla Zakrzaka.
Ej, przecież takim składem się chyba nie da przegrać meczu. <laughs> Tak mi się wydaje, naprawdę. Za mocne, no wszystkie mityki, widzowie, chora sprawa.
Jest na mnie cała ekipa. Mam, jest na mnie trójka. Lecę na jednego, laseruję, trzydzieści, zero.
Jest typo na daleko, leży, mamy to, siemano. Dobijmy ziomka, dobra, dobity, dwie osoby do końca.
Dobra, Zakrzak kogoś eliminuje, więc wygląda na to, że oni tam już mają wszystkich.
Widzowie, ja idę na Skybase'a, chłopie, ja robię Skybase'a w tym momencie.
Czy Zakrzak właśnie buduje Skybase'a? No chyba tak.
Ej, wychodźmy do chłopaków, bylebyśmy nie zginęli, bo to wiecie, różnie się też może stać. I przeteleportujemy się na sam koniec, właśnie na sam dół.
Widzowie, no tutaj, że tak powiem, profesor Skybase'a, zobaczcie, jak to wszystko wygląda.
Dobra, my widzowie jesteśmy już na Skybase'ie, zobaczcie to w ogóle, siedzę sobie z Zakrzakiem, który mi tutaj tańczy. Jestem z Rafą i Michem, my już gotowi i teraz czekamy na dwóch ostatnich przeciwników, których musimy oczywiście pokonać.
Witam na Skybase'ie, panowie, witam, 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 witam serdecznie, dzień dobry. Dobra, ja tu, chłopie, boksuję rychlika.
Ej, patrzcie, widzę dokładnie ziomka, on jest tym, tym małym takim punkcikiem.
Ej, to dawajcie wszyscy na niego teleportem. Jak macie maski, to dawajcie. trzy, dwa, jeden, go! Dobra, przeteleportowałem się!
Będzie leżał, mamy to.
Trafię w trolkę, trafię w trolkę, trafię w trolkę, ej, trafiłem w trolkę, ale M L G! No i witam serdecznie. Ej, chyba to, że ja trafię w trolkę, tego się totalnie nie spodziewałem.
I została nam ostatnia osoba.
Został nam no już ostatni ziomek, więc oczywiście musimy go znaleźć, no i oczywiście z nim wygrać. Gdzie on jest, totalnie nie mam pojęcia, no ale gdzieś pewnie się tutaj kręci, więc zaraz go tutaj znajdziemy.
Widzowie, ja się powalam. Elo! <laughs> Siemano!
O kurna, Zakrzak co tutaj zrobił? Tutaj za małysza, panie kolego.
Dobra, chodźmy jeszcze podnieść Zakrzaka.
Weźmy go do strefy, szybko, bo to strefa ten będzie bija po pięć aż bije, także musimy go szybko zabrać.
O, idziemy za karę go zrzucić.
Czy on mnie zrzuci z wysokości, czy co tu się, przepraszam bardzo, dzieje?
Dobra, ej, jest, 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 jest i mamy go, widzowie, wygrywamy mityczny challenge. Ja jeszcze raz bardzo dziękuję firmie Asus za podesłanie mi tego monitora do testów. Dla mnie sprawował on się naprawdę świetnie, jeśli chodzi o jego wygląd, matrycę, no wygląda niesamowicie i myślę, że zastąpi on mój dotychczasowy monitor. Widzowie, ja was jeszcze odsyłam do opisu, gdzie macie właśnie ofertę od firmy Asus. Trzymajcie się, na razie, cześć!